P four P.
Pompki z podparciem na kolanach.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Pompki na kolanach, dłoniach w diament.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Pompki.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Uginanie ramion zestaw Spartan.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Pompki w szerokim ułożeniu dłoni na górną część klatki piersiowej.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Uginanie ramion zestaw int.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
pięć,
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Uginanie ramion zestaw wybuchowy.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Pompki w szerokim ułożeniu dłoni na górną część klatki piersiowej.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć,
Stop.
Następne ćwiczenie. Uginanie ramion zestaw I N T.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
pięć,
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
Stop.
Następne ćwiczenie. Uginanie ramion zestaw wybuchowy.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Pompki na kolanach, dłoniach w diament.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście.
Stop.
Trening zakończony.